Proszę Państwa, jest tu pioseneczka, e, pioseneczka, to jest z kanału, który Heaven po prostu powiem. E, wysyłam wam link, jeżeli wam się e, ten spodoba. Pioseneczka, e, znaczy cały teledysk jest zrobiony z anime, ale sama piosenka jest zrobiona jakiegoś artysty, którego zaraz sobie klikniemy. Seni się nazywa, więcej od Seni. E, ponoć jest dobre, e, więc posłuchajmy. Słyszałem tego chyba trzy sekundy, albo cztery, coś takiego. Ale polecałem, bo widziałem, że B Q B polecał na swoim kanale, też chcę zobaczyć, dlaczego polecał na swoim kanale, więc lecimy. Posłuchajmy, to będzie piosenka ogólnie. To ogólnie, co to jest za kanał? Proszę Państwa, na tym kanale, mimo że on jest bardzo malutki, to mamy po prostu piosenki jakichś tam mniejszych twórców, mniejszych piosenkarzy, bo nie wyjaśniłem tego, którego już polecałem ludziom ten kanał. I możecie sobie na niego wejść i tam są piosenki jakichś tam pomniejszych ludzi, ale teledyski są zrobione z anime, nie? Wiem tylko, że e, wiem tylko, że jeszcze, kurczę, on ma zamiar też robić z jakichś różnych filmów, klipy i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo profesjonalnie zrobione klipy, polecam gorąco kanał, wysłałem wam link. Cynk, Cynkuś, ty chyba schudłeś. Przestałem żreć słodycze i możliwe, że troszeczkę schudłem. Dobra, posłuchajmy. Mam nadzieję, że nie dostanę bana za to, że słucham tej piosenki akurat. A będzie fajne, to sobie przesłuchamy, nie?
Boję się tu być, boję się tu spać. To chyba już pora się w końcu wziąć w garść. Czemu tyle dni, czemu tyle lat? Nie mogłem zrozumieć, jak działa ten świat. Szukam siebie, wciąż jestem na dnie i z czasem się wcale nie robi łatwiej.
Uuu!
Te same błędy rwą na strzępy, wciąż pomiędzy tym, co muszę, a tym, czego chcę. Proszę powiedz, proszę powiedz.
Jaki przester? Możliwe, że to przeze mnie, nie? Zaraz zobaczę.
Wypijam czwartą kawę, chyba lepsze to niż alkohol. Zabijam tamtego siebie, pokażę się z innych stron. Nie wierzę już w przeznaczenie, wierzę w siłę własnych rąk. Życie to okoliczności, które się krzyżują wciąż. Starczy krzywych min, dość mam waszych drwin. Wszyscy, co spisali na strachy, wykonają skłon. Nie chcę czekać i nie chcę winić ich. Cokolwiek mi nie wyjdzie, to jedynie przez mój błąd. Ja wciąż szukam siebie, wciąż jestem na dnie i z czasem się wcale nie robi łatwiej. Te same błędy rwą na strzępy, wciąż pomiędzy tym, co muszę, a tym, czego chcę. Tym, co muszę, a tym, czego chcę.
Tym, co muszę, a tym, czego chcę. Zawsze taki byłem, zawsze chciałem imponować komuś, kłamiąc sobie, że nie rusza mnie, co mówią inni. Teraz wolę nie mówić o sobie już nikomu, bo zdaję sobie sprawę, jak ciężko zrozumieć mnie. Ja nie chcę robić sobie wrogów, ale chyba muszę dziś. Czuję, że inaczej nigdy kurwa się nie uda. Chyba pora poświęcić tych ludzi i spędzanie z nimi chwil, żebym w końcu poznał siebie, kiedyś im napiszę list. Ja wciąż szukam siebie, wciąż jestem na dnie i z czasem się wcale nie robi łatwiej. Te same błędy rwał na strzępy wciąż pomiędzy tym, co muszę, a tym, czego chcę.
Fajne.
Tym, co muszę, a tym, czego chcę. Tym, co muszę, a tym, czego chcę.
Ły! Zajebiste. Imo może być, tyłka nie urywa? Czy tyłka nie urywa? Ja, mi się podoba. Bardzo fajny głos, bardzo przyjemny głos, fajne zmiany tonacji, emocjonalnie, fajny tekst, bez jakichś tam głupich pierdolenia, bo wie, wiecie jak teraz w dzisiejszych czasach jest, nie? Im głupszy tekst, tym lepiej się sprzedaje. Tu nie mamy takiego głupiego tekstu, mamy bardzo fajny z przekazem tekst. Do tego jeszcze głos, fajne zmiany. Bomba, ja chcę zobaczyć ten kanał. Dajcie mi sekundę. Ja klikam, kurwa, ten kanał, nie? Seni. Znaczy ja wam wysyłam ten, nie, nie chcę być nudny. To jakaś już piosenka mi się włączyła od razu u niego. Ech. Zabiłem przeszłość. Tu jakaś piosenka, pierwsza lepsza, proszę bardzo. Dobra, pierwsza, pierwsza lepsza pioseneczka pana Semi. Ja wysyłam w ogóle link tamtego kanału, ale teraz wam wysyłam link samego Seni. Nie wiem, czy dobrze mówię w sumie. Zobaczmy. Zobaczmy tą piosenkę. Mam nadzieję, że bana nie dostanę na YouTube. Byłoby miło, jakbym nie dostał. E, zabiłem przeszłość. Le lecimy.
Plan się w końcu ziści i zmienimy tej historii bieg.
O, tutaj już takie bardziej rockowe, nie?
Ciągle czuję tyle nienawiści do tych, którzy nigdy mnie nie chcieli, którzy nigdy mnie nie chcieli.
Ten mi się mniej podoba start niż tamta piosenka.
Przyprowadź ich do mnie, pokażę im piekło. Tym razem nie będę uciekać na pewno. Złe emocje zawsze kształtowałem mocniej. Nie ma powrotu, już słowo się rzekło. Wziąłem pistolet
Co jest ciekawe, nienawidzę tego typu piosenek, bo mnie darcie japy po prostu nie pasi nigdy. U niego mi nie przeszkadza. Jakby no jest przyjemne to darcie.
i strzeliłem przeszłość. Zabiłem. Już nie wierzę w istnienie traum. Wierzę, że ja mogę decydować Sam wszystkie moje skazy już rozpuścił kwas. Jakbym urodził się drugi raz. Więc przydałby się chrzest mam, ale grzechy spłuczemy deszczem.
Uuu.
Proszę, nie mów mi już cześć, bardzo dziękuję za gest, ale jestem całkiem inny niż przedtem, więc pozwól mi już iść sam. Pora już odwiedzić to miejsce. Czekałem tyle lat, żeby znów im spojrzeć w twarz, tylko teraz innym wzrokiem niż wcześniej. Przyprowadź ich do mnie, pokażę im piekło. Tym razem nie będę uciekać na pewno. Złe emocje zawsze kształtowały mocniej. Nie ma powrotu, już słowo się rzekło. Wziąłem pistolet i strzeliłem w przeszłość. Zabiłem przeszłość. Zabiłem. Nigdy nie widzieli nas, jakbym miał zakrytą twarz. To złe emocje zawsze kształtowały. A kiedy stary plan się w końcu ziści i zmienimy tej historii bieg, ciągle czuję tyle nienawiści do tych, którzy nigdy mnie nie chcieli, którzy nigdy mnie nie chcieli. To przyprowadź ich do mnie, pokażę im piekło. Tym razem nie będę uciekać na pewno. Złe emocje zawsze kształtowały mocniej.
Uuu, kurwa. Gościu jest fajny, ale ta, pier ta pierwsza piosenka była dla mnie lepsza. Ale ta jest też fajna. Na łapkę. Tam słupka też. <clears throat> Chętnie posłucham jeszcze innych piosenek. Ale to nie jest jakiś no-name, bo on ma sześćdziesiąt tysięcy subów, czterdzieści osiem tysięcy wyświetleń cztery tygodnie temu. Bardzo fajny głos. Mega podoba mi się głos. Darcie się mi się też podoba, a zazwyczaj nie lubię. Po prostu drażnią mnie i irytują mnie takie po prostu darcie japy. Tu jest to zrobione przyjemne, bardzo fajne. Podoba mi się, nie? No, kot mi wlazł i teraz wali jakimś dzwoneczkiem. No, powiem wam szczerze, jestem zachwycony. Wysyłam wam jeszcze raz, skopiuję. Jak komuś się podoba pioseneczka, zapraszam serdecznie. Fajne. Ja sobie to zapisuję, nie?